Dzisiaj wam skomentuję wszystkie moje filmiki. Dobra, zaczynamy. Moje gry na PlayStation 4 bardzo polecamy i polecamy te gry. Chciałam się pochwalić. Najlepsza gra na PlayStation 4. Bardzo polecamy. I to jest chyba najlepsza na PlayStation 4. Sonic. Bardzo ją polecam. SpongeBob na PlayStation 4. Fajna gra. No, fajna. I też chciałam się pochwalić tu. Rak Romek fajny i ładny. Tutaj też chciałam się pochwalić. Wycieczka w Polsce, fajna wycieczka. Tutaj też chciałam się pochwalić wycieczką. Brama kontra ogród. Co to za walka? No i tutaj co jest lepsze, zamykająca się brama czy jakiś ogród? Hagi, Wagi i przyjaciele piosenka. Tutaj jest jakaś piosenka. Ładnie zaśpiewam? Ładnie. Walka o ciało. I a czekajcie, walka o ciało. I to było coś takiego, że czerwony jest zły, a niebieski i różowy są policjantami. Kostka bardzo fajna. Tutaj chciałam też się pochwalić. Mydło fajne, zdrowe, ładne. Tutaj też chciałam się pochwalić. Zegar i cegły, one są piękne. Tutaj też to było fajne. Trochę pochodziłem po domu. Tylko hakerzy napiszą to. Jak jesteście hakerami, to napiszecie coś takiego, co to jest marzenie na jeden. Oto to jest marzenie na jeden. Oto pa. I tym chciałam się pochwalić. Pa, widzowie.